Cześć, siemano, z tej strony Anger i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku z nowej serii, czyli w Mine-, z Mine-, Minecraft Przygoda. Tak, to jest seria, w której będę podróżował, yy, eksplorował biomy w Minecrafcie na modach. I to na takiej paczce modów, że tam naprawdę jest bardzo tego dużo. Dobrze, ja już sobie świat nazwałem, to już już trzecia próba, więc mam nadzieję, że tym razem się uda. Więc, no dobra. Damy ziarno takie. Okej, i tworzymy świat. Może jakiś fajny będzie. Mam nadzieję, że jeśli wam się ten odcinek spodoba, to zostawicie lajka. Mam nadzieję, że zostawicie też suba. Yy... Fajnie by było, jakbyście zostawili suba, żebym wiedział, że wy w ogóle mnie oglądacie. Więc dobra. Zaraz opowiem wam pewną historię. Historyjkę. O, fajna polanka. Historyjkę. Yy, a jest ona o tym, że ja kiedyś bardzo długo grałem w Minecrafta i dużo. Wow. Wow. I <clears throat> ostatnio kotek. <laughs> Ja ostatnio przestałem grać przez około rok i, i po tym jak już zainstalowałem z powrotem Minecrafta, to grałem z kolegą na serwerze na takich modach, że to było może więcej modów niż tu. Ja w ogóle nic nie ogarniałem. Musiałem mi wszystko tłumaczyć od początku. Od samych podstaw Minecrafta. Okej, tam jest wioska villagerów, z czego się bardzo cieszę, bo ja uwielbiam wioski villagerów w Minecrafcie. Bardzo lubię się koło nich osiedlać. O, mam berry. What the hell, jaki biom. I tu jest jeszcze jeden. Pewnie zaraz jakiś wiedźma stąd wyskoczy w ogóle. O, nie. Ej, fajny domek, mógłby się tu osiedlić nawet. Tygrys. Wow! Trochę są też szlagi, ale no wiecie, <clears throat> tyle jest tu modów, że naprawdę ja bym się nie dziwił na waszym miejscu.
Co? Diamenty! What the hell? Mam diamenty. Ale mega. Super. Ja się mega cieszę, nie wiem jak wy. Krowa tu jest. Mm, tutaj jest siano. To ja tu przetrwam raczej. Okej, będę musiał sobie przypomnieć, jak się oswajało koty i w ogóle. Ale to wszystko sobie będę robił poza materiałami i będę potem nagrywał. Wszystko tak, że będę wiedział, co będę nagrywał. Tutaj jest ukryta skrzynka. Nie wiem, jak to wykopać. Wow, okej, dużo jedzenia, przyda się na pewno. <clears throat> Ale fajnie, bo już na sam początek gry mamy diamentowy kilof, bo znaleźliśmy go, bo znalazłem go u kowala. Okej. Ogólnie to fajna wioska. Tam sobie płynie lawa. Tam jest las. Tam są biomy. Tutaj są chyba skrzynki będą jakieś jeszcze. Okej. Wow. Wow, nie, naprawdę fajny biom. Jeszcze tu waypointa dam. Su... Super... Mega... H. Super mega wioska. Idę sobie na niebieski, bo lubię niebieski. Okej. Super mega wioska, fajna <laughs> nazwa według mnie. Kiciuś. <laughs> Okej. Odcinki będą dosyć krótkie, po dziesięć minut, bo Bandicam na około tyle zezwala. Tutaj mamy żelazo, więc jest spoko. Okej. Węgiel też się przyda. Myślę, że ta seria wam się spodoba, bo według mnie zapowiada się super.
Okej. Widzę już tutaj, że rudy, jakich nie znam, tu są. Ale w Craft z Craft Guide'em sobie poradzę. Okej. Dzisiaj nie ma żadnego podkładu muzycznego, ale będzie. Będzie w przyszłych odcinkach najprawdopodobniej. Więc tylko zaczekajcie. Okej, tu mam węgiel następny. Pewnie mówicie teraz, że yy, wow, gościu nigdy nie grał w Minecrafta i pod, yy, zachwyca się modami, że koty są w Minecrafcie. Nie, ja grałem w Minecrafta, tylko po prostu nigdy nagrałem, nie grałem na tak ogromnej paczce modów. Tak ogromnie rozbudowanej. Okej, co tutaj jest? Czy w środku coś jest? Tak. Aha, dobra, moment, moment. Boję się trochę. Aha, pułapki, okej. Wiedziałem. Okej. Wow, zbroja na konia, spoko. Już teraz są strzały, mogą się przydać, jak będę miał łuk. Okej. <clears throat> Okay. Co? Tam jest jakiś zamek. Nie, ja tam idę, ja tam idę, nie ma opcji. Ja tam idę. Jeśli tam są pozytywnie nastawione villagery, czy cokolwiek, to ja tam zamieszkam sobie. A jeśli nie, no to trudno. Aha, już widzę spawnery, czyli nie zamieszkam. No, właśnie dlatego. Dobra, to ja idę do super mega wioski. <laughs> Strzelają! <laughs> A! I dalej za mną biegną? Mam nadzieję, że jednak nie. Ej, typiarze, nie biegnij za mną, ej. Dobra, już nie biegnę. Yy, także ja się rozbuduję w którymś z tych domków i w następnym odcinku już będziemy bardziej chyba eksplorowali. Więc dobra, ja dziękuję za oglądanie. Myślę, że się odcinek spodobał. No i cześć.